Siemanko, dawno nic nie było. Trochę dziwnie się mówi, bo kask ścisły. Co tu dużo gadać, nie? Motorów wszystko rozwalone. Zaraz o wszystkim powiem w sumie, żeby to jakoś miało ręce i nogi. Najlepiej zacząć w sumie od początku. Byłem wczoraj, kupiłem nowe GoPro 8. Teraz nagrywam piątko, pożyczono, nie? Koleżce muszę oddać. Trochę mu porozwalałem tą piątkę, bo tu pobiłem mu te... Właśnie nie chcę tej zakładać, bo ona ma ten niewymienny... No wszystko jest razem, nie? Jak wzbiję obiektyw, to będzie kicha, nie? I czekam na szkło hartowane, aż przyjdzie. Na koleżki się przekonałem, jeszcze tutaj w piątce to tam kit, nie? Mam nadzieję, że to tylko są te szkła pobite, a nie wyświetlacz i obiektyw. <laughs> Tam 8 dych mu dałem w rozliczeniu za wypożyczenie. Co tu dalej? No to zacznijmy może 400. Czeka na sprężynę, bo nie działają biegi. Znaczy wiecie, sprężyna pękła, można wrzucić bieg, ale już nie można zrzucić, później w ogóle nie wiem. No. Więc tutaj 200. Nie wiem, czy mogę mówić, co robię przy tym motorze, więc sobie stoi. No w zasadzie robię, nie? To z koleżką robimy, bo praktycznie te wszystkie motory, co tu są, no to no są niby znajomy, choć niektórzy nawet nie wiem, jak się nazywają i gdzie mieszkają, ale oni wiedzą, gdzie ja mieszkam i jakoś tak zostają te motory, jedynie to przy tym sobie grzebię. Tu czekam na zawór wydechowy, bo się łamał się taki element, nie wiem, czy wam to pokazywałem. Już wam pokazuję, o, ten element się ułamał. Jeszcze w takim miejscu, że nie jest bardzo, jest nawet jakby byłoby to zespawać, bo to od razu tam wchodzi w środek. Nie wiem, czy to widać, bo nie wiem, jak ta kamerka pokazuje. Znaczy w sensie, co ona nagrywa. Mój czeka na założenie opony i dętki. Oponę dostałem od zawodnika Macław Kładka 01. Maciek to jest taki motocrossowiec, że takie opony to on wyrzuca na śmietnik, więc mówię: Macław, to ja taką oponę przygarnę. Następne też wezmę, spokojnie. Co tu dalej, co tu dalej? No Kawasaki jest w zasadzie gotowe, tylko poskładać zawieszenie, ale kurwa nie mam czasu tego robić. GSX-R jest gotowy, baczek odebrany z malowania. Jest zacnie to wygląda, wam powiem. Maszynka pali, jeździ. Muszę podjechać, kupić to obejmę. Jest już założony dekap.
No dobra, w sumie go przygaszę, bo wcześniej trochę ciszej ten motocykl chodził. Tutaj muszę jeszcze te boczki sobie złapać taśmą, żeby on tak dociskał, nie? Ale nie jest źle spasowana ta nakładka, wam powiem. Jest git. No to co, chyba w tym jednym odcinku powiedziałem, nie? Jeśli ten... Czemu nie było tak długo filmów? No, w sumie były uzryty moto, nie? Jeśli chodzi o Straż Leśną, no to jesteśmy dogadani, to tam uzryty moto się dowiecie co i jak. No ogólnie powiem wam, że w pizdu przypału naruchane wszędzie jest. <laughs> Trzeba się trochę uspokoić, bo ten... A, no jeszcze najważniejsze, jutro możliwe, jak odbierze z... Dobra, przygaszę ten motor, bo mnie rozprasza to. Jeszcze najważniejsze, jutro jak się uda, to lecę kupić motocykl na handel. Ale was zdziwię, co to będzie za moto, tylko kurde, nie wiem, czy uda się go kupić, bo muszę 500 km po niego jechać. No ale pewnie się pojedzie. No jeśli ktoś mówił, nie, że kupiłem GoPro, to że będą filmy częściej. No powiem wam tak, jak chodziłem normalnie do pracy, to te filmy były w miarę regularnie, ale jak mam tydzień wolnego, no to wydaje mi się, że jeszcze mniej czasu mam na wszystko. No tak to jest, co zrobić. Monitoring sobie pozakładałem, kamery wszędzie, z przodu, z tyłu, ten. Mówię ten, czasem jest tak, że ten garaż jest pusty, ale czasem jest tak, że akurat jest pełny. Trzeba dbać o dobytek życia. Co w sumie tak naprawdę nic nie jest na mnie tutaj, ale jest jak jest. No dobra, w sumie to tyle. O, akrapy się przewalają po ziemi, oryginalny akrap Maciek sprzedaje za 1600 zł, jakby ktoś chciał. O, i drugi akrap jeszcze jest, kurwa się powodzi. Aż ten Macław to naprawdę musi być wszystko zrobione najlepiej jak można. O, tu została jeszcze jakaś śrubka. Nawet nie wiem, właśnie powiem wam, że okropnie mi się nieporządek zrobił, bo tak. Wszystkie te motory praktycznie mają coś podkręcone, powykręcane i wszystko to <laughs> leży razem, a później się składa co do czego jest. To jeszcze ostatnio stąp został sprzedany ten, jeszcze dorabiałem uszczelkę. Wiecie, kiedyś to miałem tego stompa, go sprzedałem koleżce, a koleżka ostatnio go sprzedał, jeszcze gdzieś tam dalej pojechał. Trzeba jakoś ten, jeździłem 250 w dwusuwie. No powiem wam, że nie przekonuje mnie ten motocykl. I Romana ta z 2008 roku, ta chyba jest 2000 albo 2002.
No ta akurat nie jeździ tak jak trzeba, nie, bo to zawór nie działa, ale ta oddawanie mocy, te wciskanie tego sprzęgła. Chociaż wam powiem, że ten motocykl jest jakiś dziwny, bo nim jak odpuści się ten kompletnie gaz, to ten motocykl jest jakoś tak zrobiony, że on kompletnie nie hamuje silnikiem. Ja mam wrażenie, że jak odpuszczam gaz, to on tak jak jest w samochodzie, zwalnia, ale nie tak, że hamuje silnikiem. No, myślę, że na filmiku wam pokażę, bo ostatnio go zatankowałem na full, ale muszę obroty w gaźniku podkręcić, bo jest tak, że go odpalę, chodzi, chodzi, chodzi i nagle gaśnie, nie? A tu jest taka śrubka, że nie da rady jej ręką ruszyć niestety. No dobra, nagadałem się. Film dzisiaj się ogarnie. Opona przeleżała cały dzień w rowie, bo wczoraj pierdzielnąłem ją, bo po te GoPro jechałem kupić okazyjnie. No wczoraj zrobiłem takie interesy, że aż jestem w szoku. A jeszcze ten. Kupiłem 60 litrów benzyny po 3,30. Mówię, huk tam kurwa, taka cena to... Ogólnie to kupiłem ponad 100 litrów, bo jeszcze cały bak samochodu zatankowałem. Zajechałem na rezerwie, ale mówię, kolejki takie, że to ja pierdzielę. Odstaliśmy tam chyba z pół godziny, żeby zatankować. No ale jakby nie patrzeć, 200 zł w kieszeni, no to było warto. Jak u nas to ceny po 4,60, a w Warszawie na tym oszołomie po 3,30 benzyna, a nawet taniej podobno ma jeszcze być. No to warto mi nawet jechać do Warszawy i zatankować samochód. Jeszcze zostaje na jedzenie, no w ogóle zostaje no 200, no to mi nawet by było warto jechać i 200 km zatankować. No dobra, w sumie co tu gadać. Zaraz znowu chmura nadejdzie i chuj z tej jazdy <laughs> będzie. Siemaneczko.